Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Siemandero ludziska, z tej strony Dark Wolf i zaczynamy kolejny odcinek serii Let's Play Icewind Dale Enhanced Edition. Witajcie w ostatnim odcinku, dalej się nucimy z, z pociętej dłoni. O. No i oczywiście poszliśmy dalej z piętrami.
Służba wzywa.
Okej, mamy jakiegoś faceta, się nazywa Valenstis. Zobaczymy, co masz mi do powiedzenia. Ech, ładna świątynia. No i co ty tu robisz? Okej. Musimy znaleźć jakieś nasiona. Ale nie tutaj.
Możesz na mnie liczyć.
Więc mamy następne, kolejne zadanie, które mamy do roboty. Ok, wychodzimy stąd.
Już się robi. Zajmę się tym.
No i oczywiście idziemy oczyścić jeszcze jedną część, którą myśmy zostawili, a mówimy dokładnie o tej.
Możesz na mnie liczyć. Już się robi.
Okej, tutaj wygląda jak sala treningowa. Okej, wiem już, gdzie możemy go znaleźć. Okej. To przeczytaliśmy, więc nic. Okej. Spróbujmy otworzyć te drzwi. Tutaj nic. Tutaj nic. A to jest takie zwykłe na trening, trening, sala treningowa. Okej, oczywiście nie tutaj. Ten na razie idziemy do góry. Okej, mamy do rozbicia tutaj sporo tych, powiedzmy,
Zamieniam się w słuch.
Tak.
kapci.
Gotów.
No ja też jestem gotów, ale czas rozpierdolić.
Powiedz tylko, czego potrzebujesz. Poślij mnie w bój!
No. Nie mam.
Ten jest.
Stoję, zajmę się tym. Na twe rozkazy.
Hmm.
Do broni! Mój miecz jest...
Chyba jednak to był zły pomysł.
Dobrze. No.
Okej, chodźcie z nami, mam pomysła. Wyciągniemy ich stąd.
Robi się.
Chodźcie. Nie wyjdą.
Mhm.
Wiadrom. Kurwa mać. Jednak nie, wy-, nie wyjdą bez, yy, bez niczego.
Stoję.
No cóż, no to trzeba będzie ich napierniczać tak jak robiliśmy.
Na twe rozkazy.
Wszyscy do łuków.
Oczekuję na twe rozkazy.
Szkoda, bo wolałbym,
Może i mam trochę czasu.
Nie zagląda się darowanemu Autiagowi w zęby.
żeby przyszli za mną. Miałbym więcej szans. Ta, ta.
Przestań się mnie czepiać!
Mój miecz jest do twojej dyspozycji. Stań i broń się!
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
Z porządnym mieczem i mocną tarczą.
Damy radę.
Do ataku!
Nie mam czasu.
Zginiesz!
Muszę jeszcze odwiedzić kilka miejsc i zabić parę potworów.
Proszę,
I teraz
Tak jest!
niech ktoś mi pomoże.
chodzimy. Okej.
Możesz na mnie liczyć.
Przestańże już klikać!
Zaoszczędzony miedziak to zarobiony miedziak.
Ulecz się.
Zaraz ty dostaniesz!
Nie dziel skóry na sowodźwiedziu.
Mam na to wyjebanem. Widzieliśmy, że tamtemu się skończyła broń.
Co? Co? Co?
Okej, zobaczmy, komu się skończyły strzały. A tobie się już kończą powoli. Na szczęście mamy rezerwę tutaj, więc nie musimy się nawet bać. Dwa tysiące pocisków! Ala facet bicarbonato. Nawet tego nie zauważyłem, że, mieć, że miał aż tyle. Gdybyśmy zrobili taki jeszcze jeden pasek, byłby zajebi-, zajebioza. Okej. Okej. A to są dwie inne strzały. Okej. Tak będzie łatwiej i ty... A, masz jeszcze, dobra.
No, możesz na mnie liczyć.
Wracamy na górę rozpierdolić.
Nie jestem... Będę się starała trzymać z dala od kłopotów.
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
Stań i broń się!
Kurde, się uparli bydle.
Będę się starała trzymać z dala od kłopotów. Trochę ognia i piorunów powinno wnieść tu nieco ożywienia.
Stań i broń się!
Z porządnym mieczem i mocną tarczą daleko zajdziesz.
Już się robi.
Okej, tu mamy też kolejne wejście.
No, coś on po, szybko poszło. Okej, będziemy musieli tam iść na górę. Ale zanim to zrobimy, ja idę się przespać. Powód, że nie mamy już skilli do leczenia.
Służba wzywa.
A teraz chyba będzie już najlepszy moment na to.
Możesz na mnie liczyć.
O, jesteś tutaj. Nie widziałem ciebie. Okej.
Gdzie są wrogowie?
W kaczej dupie.
Robi się.
Okej.
To zajmę się tym.
Wiem, że oczywiście mogłem nie używać tego zaklęcia.
Tak?
Ale skoro już byliśmy w temacie, to powiedziałem kurwa w dup-, no to w dupie.
Poślij mnie w bój.
Tak jest.
Okej. Wracamy.
Już się robi. Dobrze. Do ataku!
Nie wiem, skąd wyście się tutaj wzięli.
Do broni!
Z porządnym mieczem i mocną tarczą daleko zajdziesz.
Ale wiem skąd, gdzie sobie pójdziecie za chwilę. Okej, dwa tysiące punktów doświadczenia. Okej, tu mamy kolejnych strzelców.
Mój miecz do twojej dyspozycji.
Edwin, pomóż mi.
Bracie.
No.
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
Nie jestem co do tego pewna.
Na bliźniacze topory Klangedina.
Stań i broń się! Stoję w gotowości.
Hmm. Jeszcze jedna kuleczka w tym punkcie.
Nie mogę tak umrzeć.
Na twe rozkazy.
Nie ma problemów, mamy wskrzeszeniem.
Zaraz wpadnę w morderczy szał. Nie mam czasu. Muszę jeszcze odwiedzić kilka miejsc i zabić parę potworów.
Okej.
Jestem gotowa!
Wskrześ mi ją.
Jestem za łatwizna.
Widzicie, nic się nie stało. Oni oczywiście na tym nie tracimy, więc na tym nie ma absolutnego problemu, jeżeli nam umrze postać. Okej, łap. Tam to wszystko, reszta jest twoje. Waś pierścionek. I git. No.
Mój miecz robi się.
Widzicie, żadnych problemów.
Powiedz tylko, czego potrzebujesz.
Może się zdarzyć.
Tak?
W międzyczasie się ulecz krytycznie.
Mhm.
Gdzie są wrogowie?
No. Tak jest.
Kolejne dobre, mamy to kolejne dobre zaklęcie. A w międzyczasie od razu zidentyfikujemy niektóre rzeczy. Okej. Kolejna ładna broń. Dla niego. Okej, super. O, co to jest? Ognista tarcza? Tak, pamiętałem dobrze, czerwona. Dobre zaklęcie. Okej, mamy tutaj wejście na kolejne przejście lub wyjście. Wejdziemy na kolejny poziom. Tak wyczyścimy oczywiście. Wiecie, teraz miałem zaklęcie wskrzeszenie, to już nie jest aż takie irytujące.
Dobrze.
Okej, mamy tutaj...
Wszystko.
Okej, upiory.
Stoję w gotowości.
Jestem gotowa. Jak zawsze.
Czego chcesz tym razem?
Jestem gotowa.
Słucham.
Poślij mnie w bój.
Na twe rozkaz.
Ej, ile was tu jest?
Służba wzywa.
Wypierdalamy stąd. Wolimy ich pojedynczo.
Służba wzywa.
No, chodźcie. Nie przyjdą. Po co bydła? Okej. Dobra.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
To życzenie. Wszystkich was pozabijam. Zamieniam się w słuch.
No.
Wszystkich was.
Stoję. Służba wzywa.
Pomóżbyś mi.
Nareszcie coś się dzieje.
Na twe rozkaz.
Uuu, level up.
Do broni!
Nie jestem co do tego pewna.
Do broni!
Znam zasady. Pokaż mi cel, a zniszczę go.
Mój miecz jest stań i broń się!
Zaraz wpadnę w morderczy szał.
No. Stań i broń się!
Z porządnym mieczem i mocną tarczą daleko zajdziesz.
Możesz na mnie liczyć.
Okej, oprócz, że Kled nie może się ruszać. Gdzie jesteś, Kled? A, tutaj. A, dlatego nie możesz się ruszać. Okej, ja chyba nie mam od, odtrutek, jeżeli się nie mylę, na choroby. Antidotum. Lecze, na leczenie, mikstura. Cholera, chyba nic nie mam.
Stoję w gotowości.
Ale za to mamy dwa awansem.
Zacznijmy od naszej Lejry. A, nie ma nic dodatkowego. Jego oczywiście poczekam, bo mam trochę urażone z siłą i nie chciałbym, żeby przez to stracił...
Na twe rozkaz.
Okej, zdejmiemy mu na razie broń. Tak pójdziesz ty.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
Coś tu było warte przyjścia? Przejścia? Chyba nie. Okej, zobaczmy tutaj do tej skrzyneczki. Oprócz zaklęć... Pole teleportacyjne. Ciekawe zaklęcie. Okej, skupienia, percepcji, cholera, nic chyba nie mam na niego. Aby wytrzymają, tam nie mam problemów.
No.
Okej, schodzimy na dół. I przechodzimy przez te drzwi teraz.
Już się robi.
No, jak ja mówiłem, już minęło. Okej. Plus jeden. Co by tobie dać? Ty tutaj bardziej używasz to... O, cztery na długi łuk. Zajebiście. Oczywiście ja wolę, żeby skupił się na łuku, będzie mi bardzo potrzebnym. Tym bardziej, że on najbardziej nas wszystkich napiernicza.
Tak jest.
Jako wojownik. Hmm, coś mi tu śmierdzi.
Stoję w gotowości.
Oczekuję na twe rozkazy.
Gotowym rozpocząć przygodę.
Powiedz tylko, czego potrzebujesz.
Jestem za walką.
Na twe rozkazy.
Jestem gotowa. Jak zawsze.
No okej.
Mój miecz jest do twojej... Już się robi.
Brać ich!
Twe życzenie?
Ładnie.
Oczywiście.
No.
Nie jestem co do tego pewna.
Trochę ognia i piorunów powinno wnieść tu nieco ożywienia.
Z porządnym mieczem i mocną tarczą daleko zajdziesz. Zamieniam się. Jak sobie życzysz.
Okej, włóż mi... Idę... No.
Stoję w gotowości.
Okej, udało mi się zdjąć jej zaklęcie, zanim wyrzuciła.
Oczekuję na twe rozkazy. Dobrze.
Cholera!
Nareszcie coś się dzieje.
Okej.
Służba wzywa.
No nie mówcie mi, że żadny to nie ma pułapki, a ja tak idę powoli jak debil.
Tak?
Do twojej dyspozycji.
Tak, nie było tej pułapki, a ja szedłem jak debil. Bajer. What? Jakieś drzwi mi się otworzyły.
Jestem gotowa. Jak dobrze.
Okej, mamy tutaj czterech wrogów. Tutaj mamy schody. Okej.
No. Stoję w gotowości.
Mam pomysła.
Tak. No dobrze.
A propos, zanim y, dobrze będzie, założę mu z powrotem jego pancerz.
Na twe służba wzywa. Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
O cholera!
Twe życzenie? Nalegam, żeby ktoś mi pomógł.
Tak?
Mm. Zrobimy tak, ty...
Ale zima. Załatwione.
Okej, tak się skupisz na nim.
Już się robi.
No to za chuj. Okej.
Nie jestem co do tego pewna. Nie zagląda w oczy. Proszę, niech ktoś mi pomoże.
Stoję w gotowości.
Gdzie są? Długo nie zejdzie.
Okay. Oddal się stąd. No pomóżcie mu do chuja wafla!
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
Na bliźniacze topory Klangedina.
No, możesz na mnie liczyć.
No.
Stoję w gotowości.
Poślij mnie w bój.
Nie jestem co do tego pewna.
Okej, teraz tego.
Jestem za walką.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
A.
No.
Super.
Stoję w gotowości.
Na twe rozkazy.
Kurde, tylko mój mag reaguje.
Dobrze.
No, nareszcie udało się. Okej, jaka jest sytuacja?
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
Tak?
Jednym słowem, gówniana.
Wystarczy.
Okej, tamten se stoi na szczęście. A ten jest dalej nad dominacją umysłową, więc trzeba będzie poczekać, aż mu minie to zaklęcie.
Jestem gotowa. Zaraz się tym zajmę.
Na szczęście to chyba długo nie zajmie. Trzeba będzie tylko poczekać. Okej.
Jestem w porządku.
Oddal się.
Zamienię w rzeczy samej.
I ty też. Super. Okej, z tym trzeba będzie poczekać na samym końcu. Tam jakaś sytuacja trochę półkrytyczna.
Powiedz tylko, czego potrzebujesz.
O, super. Bardzo dobrze poszło.
Mhm.
Myślałem, że będzie o wiele, wiele gorzej, jednak się udało lepiej niż myślałem.
Gdzie są wrogowie? Poślij mnie w bój. Jestem za walką.
Jestem gotowa. Powiedz tylko, czego potrzebujesz.
Okej.
Tak?
Mhm.
Teraz trzeba wyleczyć oczywiście maga.
Gdzie są wrogowie?
No jesteśmy gotowi. Okej.
Oczekuję na twe... Tak, zrobię to.
Tu mam jakąś skrzyneczkę. Uuu. Muzyka się zmieniła. Znaczy coś się dobrego stało. Okej, tutaj nic. Ja chcę zobaczyć tą szatę, bo to może być dobra dla niego. Ech, dobra jest, ale niestety daje nam na zręczność minus dwa. Ale za to mamy zajebiste odporności. Klasa pancerza plus dziewięć, plus cztery. Kurde, tylko dlatego, że ma zajebistą wytrzymałość, bym ją wziął, ale będę się zastanowić.
Stoję, zajmę się tym.
Okej, otwórzmy kolejną półeczkę. Kolejne zaklęcia.
Okej, mamy chyba tutaj ulepszone niewidzialne, tak jak myślałem. Wielkie osłabienie, dobre zaklęcie. No i teraz przechodzimy tutaj. Okej, mamy tu... Gówno mamy. Okej. No to idziemy teraz tędy. Kolejna półeczka.
Jestem gotowa. W rzeczy samej.
Jakaś kamień. A! Okej, to na razie zostanie w identyfikacji. Zaklęcia dla naszego maga. Tajemnicze słowo i usunięcie magii bajerowsko. I trochę potek. Kurde, jak tak dalej pójdzie, będę musiał zrobić trochę porządków tutaj, bo mamy za duży bałagan. No i gicio.
Na twe rozkaz służba wzywa.
Okej, wchodzimy na kolejne piętro. Yy, wow.
Już się robi.
Mamy tutaj... A, to jest kolejne zejście. Okej, mamy tutaj maga, jakiegoś Kutanosa. Kutanos, kurwa. Okej. Zobaczymy, co mi możesz powiedzieć ciekawego. A, tutaj będę mógł zdobyć książki. Mogłoby się przydać o wiele później. Teoria metali będzie mi potrzebna. Kodeks będzie mi potrzebny. Okej. Nie spodziewałem się, żebym potrzebował. Okej. Pewnie będę musiał je przeczytać, znając życiem. Okej. Czy jest coś jeszcze, co powinien wiedzieć w tym miejscu? Chyba nie. Okej, schodzimy na dół. Na górę. Larrel! Trafiłem na ciebie nareszcie. Ale dopiero Larrela dowiecie się w następnym odcinku. Ja dziękuję Państwu za uwagę, mam nadzieję, że się wam podobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemandero.